drugiego kwietnia piętnaście zero dwa. Piętnastoletni chłopiec umiera. Jego ciało płonie od środka. Pot zalewa mu skórę. Jego szesnastoletnia żona klęczy obok niego, szepcząc desperackie modlitwy. Sześć dni temu był zdrowy. Teraz coś go pożera i nikt nie wie co. To książę Artur Tudor. Chłopiec urodzony, by być królem. A kiedy wieki później w końcu otworzyli jego trumnę, to, co znaleźli, sprawiło, że historycy zakwestionowali wszystko. Ale oto prawdziwe pytanie. Co zabiło Artura, czy była to dżuma? Śmiertelny wirus, trucizna. A co, gdyby tamtego dnia nie umarł? Nie byłoby Henryka ósmego, żadnych sześciu żon, żadnych ścięć, żadnej reformacji, która rozdarła Anglię. Jedna tajemnicza choroba, jeden zrządzenie losu, jedna nagła śmierć, która przepisała pięć wieków historii. Łagodny książę zniknął, a na jego miejscu pojawił się tyran, który miał rozerwać Anglię na strzępy, ponieważ śmierć Artura zaszczepiła w jego rodzinie mroczną obsesję, obsesję na punkcie dziedziców, która prześladowała Tudorów aż do śmierci. Jeśli kochacie takie zagadki historyczne, wciśnijcie teraz przycisk Lubię to. To naprawdę pomaga temu kanałowi rosnąć. I podzielcie się tym filmem z innymi miłośnikami historii, takimi jak wy. Lata przed narodzinami Artura. Anglia krwawiła. Dwie rodziny przez dziesięciolecia rozdzierały kraj. Lancasterowie i Yorkowie. Obie chciały tronu. Obie wierzyły, że Bóg wybrał je do rządzenia. Nazywano to wojną dwu róż. Tysiące zginęły na błotnistych polach. Bracia zabijali braci. Ojcowie patrzyli, jak padają ich synowie. Wtedy, w sierpniu tysiąc czterysta osiemdziesiątego piątego roku, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Człowiek imieniem Henryk Tudor, Lancastrianin ze słabymi prawami do tronu, stanął twarzą w twarz z królem Yorków, Ryszardem trzecim na polu Bosworth. Ryszard trzeci szarżuje przez pole bitwy, próbuje dopaść Henryka Tudora, zabić go, zakończyć tę rebelię jednym ciosem miecza, ale nigdy mu się to nie udaje. Henryk trzeci został królem. Wojna wreszcie się skończyła, ale Anglia jest złamana, wyczerpana, rozdarta przez dziesięciolecia wojny domowej. Nikt nikomu nie uf. Tron zmieniał właściciela tyle razy, że nikt naprawdę nie wierzy, że jest bezpieczny. Nawet człowiek, który na nim zasiada. Henryk wiedział, że jego władza jest krucha. Jego roszczenia nie były mocne.
Wrogowie czekali wszędzie. Musiał zjednoczyć obie rodziny. Więc poślubił Elżbietę York, siostrzenicę zmarłego króla, córkę Edwarda czwartego, siostrę zaginionych książąt z Tower. Król z rodu Lancasterów, królowa z rodu Yorków. Ich małżeństwo było polityczne, ale było też konieczne. A kiedy Elżbieta zaszła w ciążę, niemal natychmiast, Henryk w końcu pozwolił sobie na nadzieję. Wszystko zależy od tego dziecka. Dziecko przyszło na świat silne i zdrowe. Ludzie świętowali na ulicach. Dzwony kościelne biły w całym Londynie. To nie były tylko królewskie narodziny. To była obietnica, nowy początek. Artur rósł szybko w wieku trzech lat. Został rycerzem łaźni. Starożytna ceremonia, która obejmowała rytuał. Kąpiel, całonocne czuwania modlitewne i święte przysięgi. Mając trzy lata, otrzymał więcej tytułów, zanim większość. Dzieci nauczyła się czytać. Książę Kornwalii, książę Walii, hrabia Chester. Ubierali go w miniaturową zbroję, wkładali mu w dłoń maleńki miecz, spławiali go Tamizą na królewskiej barce, podczas gdy tłumy wiwatowały z brzegów. Wszyscy mówili to samo. Ten chłopiec ocali Anglię. Ale w pokoju dziecięcym był jeszcze jeden chłopiec. Henryk, urodzony cztery lata po Arturze w tysiąc sto dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Henryk był zapasowy, rezerwowy. Ten, który nie liczył się tak bardzo. Artur uczył się u najlepszych nauczycieli w Europie. Henryk bawił się i ćwiczył walkę mieczem. Artur uczył się łaciny, francuskiego, historii i filozofii. Henryk uczył się walczyć na turniejach i polować. Artur był przygotowywany na króla. Henryk był przygotowywany do istnienia. Bracia byli blisko, bawili się razem. Śmiali się razem, ale wszyscy znali prawdę. Tylko jeden z nich miał nosić koronę. Artur celował we wszystkim. Jego nauczyciele podziwiali jego inteligencję. Potrafił debatować po łacinie. Rozumiał złożoną filozofię. Kochał historię. I potrafił recytować z pamięci panowanie angielskich królów. Był także wysportowany. Wysoki jak na swój wiek, pełen gracji. Doskonały tancerz, który potrafił oczarować salę. Jego włosy były rudo-złote, jak u jego dziadka. Edwarda czwartego oczy były małe, ale błyszczące. Jego maniery były łagodne, napisał jeden z obserwatorów. Artur był najbardziej kochającym i prawdziwym księciem. Ale bycie księciem nie polegało tylko na byciu mądrym lub miłym. Artur musiał zabezpieczyć pozycję Anglii w Europie. Musiał ożenić się w Hiszpanii.
Dwaj potężni monarchowie rządzili razem, Ferdynand Aragoński i Izabela Kastylijska. Zjednoczyli swoje królestwa przez małżeństwo. Teraz podbijali ostatnie terytoria muzułmańskie. W Granadzie, budując imperium. Mieli córkę Katarzynę. Urodzoną w grudniu tysiąc czterysta osiemdziesiątego piątego roku, zaledwie trzy miesiące po Arturze. Henryk siódmy dostrzegł okazję. Sojusz z Hiszpanią. Chroniłby Anglię przed Francją. Dałby rodowi Tudorów legitymację. Pokazałby Europie, że Anglia się liczy. Negocjacje rozpoczęły się, gdy Artur miał zaledwie dwa lata. Hiszpanie byli zainteresowani, ale ostrożni, czy ta dynastia Tudorów jest stabilna, czy upadnie jak wiele przed nią. Przez lata dyplomaci spierali się o szczegóły, kwoty posagu, kontrakty małżeńskie, gwarancje polityczne w końcu. Osiągnęli porozumienie. Artur i Katarzyna mieli się pobrać w sierpniu tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego siódmego roku, gdy Artur miał dziesięć lat. Zaręczyny stały się oficjalne dwa lata później. Pobrali się przez pełnomocnika, co oznacza, że podczas ceremonii zastępowali ich przedstawiciele. Prawdziwy ślub miał się odbyć później. Ale Artur i Katarzyna zaczęli wymieniać listy. Pisali po łacinie, nigdy się nie spotkali, ale uczyli się o sobie nawzajem poprzez słowa. Na pergaminie Artur napisał, że cieszy się na myśl o ich małżeństwie, że czuje głębokie uczucie do swojej przyszłej panny młodej. Katarzyna odpisała z równą serdecznością. Dwoje nastolatków połączonych polityką zaczęło czuć coś prawdziwego. piętnastego października tysiąc pięćset pierwszego roku Katarzyna Aragońska przybyła do Anglii. Miała szesnaście lat, podróżowała miesiącami przez morze i obce krainy. Była zdenerwowana, podekscytowana, przerażona. Artur miał teraz piętnaście lat, był wysoki, przystojny, utalentowany. Spotkali się po raz pierwszy w Dogmersfield. W Hampshire relacje mówią, że Artur powitał ją ciepło, że będzie kochającym i prawdziwym mężem. Dwa tygodnie później, czternastego listopada tysiąc pięćset pierwszego roku, pobrali się w katedrze Świętego Pawła. Ceremonię poprowadził arcybiskup Canterbury. Uczestniczyli w niej szlachcice z całej Europy. Uroczystość trwała kilka dni. Tej nocy ich małżeńskie łoże zostało pobłogosławione przez biskupa Londynu. Potem wszyscy zostawili ich samych. To, co wydarzyło się w tym pokoju, stało się jednym z najbardziej dyskutowanych pytań w historii. Czy skonsumowali małżeństwo?
Lata później to pytanie rozdarło Anglię. Zakończyło erę religijną. Spowodowało śmierć i wojny. Ale tamtej listopadowej nocy, w tysiąc pięćset pierwszym roku, nikt nie wiedział, że to wszystko ma znaczenie. Byli tylko dwojgiem nastolatków, poślubionych z powodów politycznych, próbujących znaleźć wspólną przyszłość. Przez miesiąc. Artur i Katarzyna mieszkali w Tickenhill Manor, w Worcestershire, następnie w grudniu. Udali się do zamku Ludlow. Ta forteca znajdowała się niedaleko granicy z Walią. Mocne mury, grube wieże, piękne komnaty. To tutaj Artur miał się uczyć, jak rządzić Walią, gdzie miał udowodnić, że jest godzien korony. Katarzyna dołączyła do niego. Założyli gospodarstwo domowe, zatrudnili służbę, ustalili codzienne obowiązki. Artur uczestniczył w posiedzeniach rady, podejmował decyzje, uczył się sztuki rządzenia. Katarzyna wspierała go, uczyła się angielskich zwyczajów. Pisała listy do rodziców w Hiszpanii. Przez trzy miesiące wszystko wydawało się idealne. Ale coś było nie tak od ślubu. Artur był słabszy, nie dramatycznie. Po prostu łatwiej się męczył. Katarzyna to zauważyła. Służba również, ale nikt się zbytnio nie martwił. Artur miał piętnaście lat, rósł. Ciężko pracował, oczywiście. Był zmęczony. Wtedy nadszedł marzec. A wraz z nim śmierć. Miasto Ludlow miało problem. Choroba przemieszczała się po ulicach. Niektórzy nazywali ją dżumą, inni obwiniali złe powietrze lub złe opary. Ludzie chorowali, niektórzy zdrowieli. Wielu nie. Choroba podkradała się coraz bliżej zamku. dwudziestego siódmego marca tysiąc drugiego roku. Artur upadł. Płonął z gorączki. Jego ciało drżało, pot zalewał mu skórę. Katarzyna zachorowała tego samego dnia. Oboje byli zamknięci w swoich komnatach. Służba przynosiła jedzenie i wodę. Królewscy lekarze badali ich. Przepisywali zioła i upuszczanie krwi. Nic nie pomagało. Choroba, którą mieli, nazywała się angielskimi potami. Ofiary opisywały ją jako uczucie, jakby krew gotowała się. W ich żyłach ciepło promieniowało z ich ciał. Pot przesiąkał przez ubrania. W ciągu kilku minut wielu ludzi majaczyło. Nie wiedzieli, gdzie są. Nie mogli rozpoznać własnych rodzin. Choroba zabijała szybko. Niektórzy umierali w ciągu kilku godzin. Ciało Katarzyny walczyło z nią powoli. Boleśnie zaczęła wracać do zdrowia. Artur nie, przez wiele dni. Cierpiał. Lekarze próbowali wszystkiego, co znali. Upuszczanie krwi, przeczyszczanie. Ziołowe leki, kapłani przychodzili się modlić. Służba błagała Boga o litość. Katarzyna ledwo wyzdrowiała. Trzymała się tak blisko, jak jej pozwalano. Chciała być przy mężu, ale choroba trawiła go od środka. Jeden ze współczesnych opisał to jako śmiertelna zgnilizna. Całkowicie pokonała i przezwyciężyła. Czystą i przyjazną krew.
Żaden lek nie mógł tego powstrzymać. Żadna modlitwa nie mogła tego uleczyć. drugiego kwietnia tysiąc pięćset drugiego roku zimny i szary świt wstał nad zamkiem Ludlow. Artur Tudor zmarł w swoim łóżku. Miał piętnaście lat. Był żonaty niespełna pięć miesięcy. Przez całe życie był księciem Walii. Urodził się, by być królem. Nigdy nie będzie królem. Wiadomość musiała dotrzeć do króla. Posłańcy pędzili w kierunku pałacu Greenwich, gdzie przebywali Henryk siódmy i Elżbieta York. Przybyli późno w poniedziałek wieczorem. Król spał. Jego słudzy obudzili królewskiego spowiednika, księdza, i powiedzieli mu jako pierwszemu. Wczesnym wtorkowym rankiem. Kapłan wszedł do komnaty króla. Odprawił pozostałą służbę. Następnie zacytował Biblię po łacinie. Czy dobro przyjmujemy z ręki Boga, a zła przyjmować nie będziemy? Henryk siódmy natychmiast zrozumiał. Kapłan powiedział mu: Twój najdroższy syn odszedł do Boga. Żal króla był absolutny. To nie był tylko jego syn. To był jego dziedzic. Jego nadzieja. Powód, dla którego zakończyła się wojna dwóch róż. Śmierć Artura oznaczała, że wszystko znów stało się kruche. Henryk posłał po żonę. Mieli stawić temu czoła razem. Kiedy przybyła Elżbieta York i zobaczyła twarz męża, wiedziała, ale Elżbieta York była silna. Mówiła spokojnie, celowo. Pamiętaj o własnym życiu, powiedziała. Pamiętaj, że twoje królestwo cię potrzebuje. Twoja matka miała tylko jedno dziecko, ciebie. Bóg cię zachował. Bóg sprowadził cię na ten tron. Kontynuowała. Wciąż mamy księcia Henryka. Silnego i zdrowego. Mamy dwie piękne córki. Oboje jesteśmy jeszcze młodzi. Wystarczająco młodzi, by mieć więcej dzieci. Miała na myśli swoje słowa, które dały Henrykowi siłę. Opuściła jego komnatę, a potem załamała się. W swojej swoich komnatach z dala od dworu. Elżbieta York upadła z rozpaczy. Była matką, która właśnie straciła swoje pierworodne dziecko. Jej damy dworu wpadły w panikę, posłały po króla. Henryk Żudny pobiegł do żony. Teraz on musiał ją pocieszać. Trzymali się nawzajem i płakali. Z powrotem na zamku Ludlow była praca do wykonania. Ciało Artura nie mogło po prostu pozostać w łóżku. Średniowieczny zwyczaj wymagał specjalnych przygotowań. Najpierw lekarze usunęli jego narządy wewnętrzne. Była to standardowa praktyka w przypadku ciał królewskich, które musiały być transportowane i konserwowane. Wypełnili jamę brzuszną przyprawami, drogimi przyprawami, cynamonem, goździkami, kadzidłem. Miały one maskować rozkład i konserwować ciało. Następnie owinęli go w płótno i umieścili w drewnianej skrzyni. Skrzynia była pokryta czarną tkaniną. Na górze zaznaczono biały krzyż. Przenieśli go do komnaty w zamku.
Położyli na stole przykrytym bogatą złotą tkaniną. Otaczały go srebrne świeczniki. Stale płonęły woskowe świece. Cztery duże świeczniki z masywnymi świecami stały w rogach przez trzy tygodnie. Ciało pozostawało tam, podczas gdy dokonywano przygotowań. Tymczasem książę Henryk, mając teraz dziesięć lat, został następcą tronu. Zapasowy stał się najważniejszą osobą w Anglii. Gdyby Henryk umarł, wraz z nim umarłaby dynastia Tudorów. Presja była miażdżąca, a on czuł każdą jej uncję. Ten ciężar zaszczepiony w dzieciństwie miał później ukształtować człowieka, którym się stał. Króla z obsesją na punkcie dziedziców, przerażonego porażką i gotowego zniszczyć każdego, kto stanął mu na drodze. dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc pięćset drugi, Dzień Świętego Jerzego. Zamiast świętowania, Anglia była w żałobie. Ciało Artura zostało przeniesione z zamku do kościoła Świętego Wawrzyńca. Procesja była wspaniała, a jednocześnie ponura. Jeomeni, gwardziści, w czerni i złocie nieśli jego trumnę. Obok nich szli biskupi, machając kadzidłami, a hrabia Surrey prowadził żałobników. Nikt z rodziny Artura nie był obecny. Zabraniał tego królewski zwyczaj. Dwóch hiszpańs- hiszpańskich szlachciców z dworu Katarzyny szło z tyłu, reprezentując żal młodej wdowy. Przez trzy dni powietrze wypełniały modlitwy i msze. Rozdawano jałmużnę biednym. Serce Artura, a może jego organy, zostały pochowane w kościele świętego Wawrzyńca. Ale resztę jego ciała czekała jeszcze jedna, ostatnia podróż. Katedra w Worcester. Tam chowano angielskich książąt. Podróż z Ludlow do Worcester nie była daleka, może trzydzieści mil, ale mogło to być tam sto. Ciało umieszczono na czymś, co kroniki nazywają krzesłem. Prawdopodobnie rodzaju rydwanu lub wozu, ciągniętego przez sześć koni. Konie były udrapowane czarnym suknem. Podobnie jak rydwan, wtedy pogoda się zmieniła. Deszcz, wiatr, zimno przenikające przez ubrania. Drogi zamieniły się w rzeki błota. Konie nie mogły uciągnąć ciężaru, musieli sprowadzić woły, aby przeciągnęły rydwan przez błoto. Żałobnicy szli przez burzę, przemoczeni i zmarznięci, ale szli dalej. Jeden ze świadków napisał: najohydniejszy zimny, wietrzny i deszczowy dzień, jaki widziałem. Nawet natura zdawała się być w żałobie. Na dworze Henryk siódmy był zdruzgotany. Zamknął się w swojej komnacie. Odmawiając widzenia się z kimkolwiek, Elżbieta York pocieszała go, chociaż jej własne serce pękało.
Daleko. Katarzyna Aragońska opłakiwała w ciszy. Zaledwie szesnastoletnia, świeżo owdowiała i sama w obcym kraju. Dzieliła krótkie, niezręczne małżeństwo. Jednak Artur był dla niej miły. Łagodny, teraz sale Ludlow wydawały się grobowcem. Służba mówiła później, że Katarzyna potrafiła siedzieć godzinami, wpatrując się w okno i szepcząc modlitwy po hiszpańsku. Straciła męża, swój cel, swoją przyszłość i jeszcze nie wiedziała, że ta tragedia zwiąże ją na zawsze z innym, księciem Tudorów tymczasem. Żałobnicy zabierali ciało jej młodego męża, z dala od niej, po dniach nędznej podróży. Dotarli do katedry w Worcester. Pogoda poprawiła się, gdy wjeżdżali do miasta. Potem nastąpił pogrzeb. Biskup Lincoln szlochał, kropiąc trumnę wodą święconą. Oficerowie Artura płakali otwarcie, łamiąc swoje laski urzędowe i wrzucając je do grobu. Jeden ze świadków napisał: twarde serce miał ten, kto nie płakał. Ci ludzie znali Artura, służyli mu, kochali go. Teraz chowali swojego księcia. Wreszcie nadszedł czas. Sir William Audley, kontroler dworu Artura, wziął swoją laskę urzędową, uniósł ją nad głowę, przełamał na dwoje i wrzucił kawałki do grobu. Za swoim księciem Sir Richard Croft, zarządca dworu Artura, zrobił to samo ze swoją laską, szlacheccy woźni. Połamali swoje rózgi urzędowe i dorzucili je do grobu. Następnie grób wypełniono ziemią. Artur Tudor, książę Walii, odszedł. Urodzony dziewiętnastego września tysiąc czterysta osiemdziesiątego szóstego, zmarł drugiego kwietnia tysiąc pięćset dwa, żonaty niespełna pięć miesięcy. Zmarł w wieku piętnastu lat, ale historia Artura na tym się nie skończyła. Wieki później naukowcy mieli dokonać szokującego odkrycia pod katedrą w Worcester, ale do tego dojdziemy później, ponieważ najpierw musicie zrozumieć, jak jego śmierć zmieniła historię Anglii. Śmierć Artura wywołała fale, które rozprzestrzeniły się przez stulecia. Pamiętacie słowa Elżbiety York do męża? Wciąż jesteśmy wystarczająco młodzi, by mieć więcej dzieci. Miała to na myśli w ciągu kilku tygodni po śmierci Artura. Trzydziestosześcioletnia królowa znów była w ciąży, za stara na niebezpieczeństwa porodu. Znała ryzyko, ale podjęła je. Ostatnia próba zabezpieczenia linii Tudorów. Ostatnia nadzieja na dziedzica i zapasowego. To była desperacka próba wypełnienia pustki, którą pozostawił Artur jedenastego lutego tysiąc pięćset trzeciego roku, w trzydziestym siódmym urodziny Elżbiety. Zaczęła rodzić i urodziła córkę. Nazwali ją Katarzyna, na cześć wdowy po Arturze.
Ale coś poszło nie tak. Elżbieta York zmarła dziewięć dni później. Dziecko wkrótce podążyło za nią. Król Henryk siódmy był zdruzgotany. W niecały rok stracił pierworodnego syna, żonę i spokój ducha. Ostrożny król stał się bojaźliwy i zimny. Owładnięty obsesją kontroli, pieniędzy, przetrwania. Każda decyzja, którą później podejmował, wynikała z jednego. Przerażenia, że znów wszystko straci. Henryk siódmy oparł wszystko na Arturze. Małżeństwo z Hiszpanią, obietnicę stabilności. Koniec wojny dwu róż. Kiedy Artur umarł, król, który był przebiegły, stał się paranoikiem. Gromadził złoto. W każdym kącie widział wrogów. Nie mógł ufać światu, który ukradł jego idealnego dziedzica. A dziesięcioletni książę Henryk patrzył, jak to wszystko się dzieje. Jednego dnia jesteś zapasowy. Możesz walczyć na turniejach. Bawić się, następnego dnia twój brat nie żyje. Twoja matka umiera, a przetrwanie całego królestwa spoczywa na twoich barkach. Henryk VIII nie odziedziczył tylko korony. Odziedziczył ciężar, którego żadne dziecko nie powinno nosić. Lata później, gdy Katarzyna Aragońska roniła ciążę za ciążą, Henryk widział więcej niż martwe niemowlęta. Widział Artura, widział śmierć matki, widział kruchość, której obawiał się jego ojciec. Każda strata szeptała tę samą wiadomość. Tudorowie byli przeklęci i bez męskiego potomka. Ich dynastia nie przetrwa. Poszukiwanie męskiego potomka przez Henryka Wysemu stało się obsesją. Kiedy papież odmówił mu rozwodu, Henryk zniszczył wieki tradycji. Zerwał z Rzymem, mianował się głową kościoła. Rozwiązał klasztory, stracił doradców, którzy się nie zgadzali. W tym Tomasa Mora ożenił się sześć razy. Dwie żony kazał ściąć. Przemoc religijna pochłonęła Anglię na pokolenia. Katolicy i protestanci rozdarli kraj. Wszystko dlatego, że piętnastoletni chłopiec zmarł w tysiąc pięćset drugim roku. Więc co zabiło Artura Tudora? Przez pięć wieków ludzie debatowali na ten temat. Współczesne relacje opisywały złośliwy opar z powietrza, angielskie poty, chorobę, która sprawiała, że ofiary czuły, jakby ich krew się gotowała. Współcześni historycy sugerowali gruźlicę, zapalenie płuc, grypę, angielskie poty, które zabijały tysiące podczas okresowych wybuchów epidemii. Niektórzy sugerowali nawet raka jądra, chociaż to nie wyjaśnia, dlaczego Katarzyna również zachorowała. Prawda jest taka, że prawdopodobnie nigdy się nie dowiemy. Średniowieczna wiedza medyczna była ograniczona. Opisy były niejasne. Wszystko, co wiemy na pewno.
To to, że coś powaliło Artura w marcu piętnastego zero drugiego roku i sześć dni później zmarł. W dwa tysiące drugim roku, dokładnie pięćset lat po śmierci Artura. Naukowcy przywieźli georadar do katedry w Worcester. Chcieli znaleźć szczątki Artura. Ciało Artura nie jest pochowane w pięknym, kamiennym grobowcu, który widzą zwiedzający. To tylko pomnik. Jego prawdziwe ciało leży w krypcie. Pod i nieco z boku pomnika radar wykazał niewielką przestrzeń pod podłogą, ukrytą komorę, a wewnątrz solidny obiekt w kształcie trumny. Krypta jest wypełniona ziemią i gruzem. Pamiętajcie, że Artur został pochowany w drewnianej skrzyni. Po pięciu wiekach to drewno dawno zniknęło. Jego kości są rozrzucone w ziemi, pod posadzką katedry. Naukowcy nie otworzyli krypty. Wymagałoby to zgody królowej. Ale potwierdzili, że prawie na pewno wciąż tam jest. Chłopiec, który miał być królem, spoczywający w ciemności. Król Henryk siódmy zbudował grobowiec Artura w tysiąc pięćset czwartym roku. Jest wspaniały. Mała kaplica dołączona do chóru katedry. Misterne przypory, pokryte rzeźbionymi postaciami w niszach z baldachimami, ażurowa kamieniarka tworząca okna. Bogata balustrada i sterczyny wewnątrz. Wschodnia część zawiera misterne tabernakulum. Z większą liczbą rzeźbionych świętych postacie są teraz okaleczone. Prawdopodobnie uszkodzone podczas reformacji protestanckiej. Za panowania Edwarda szóstego, siostrzeńca Artura. Ale grobowiec przetrwał w większości nienaruszony. Jest jednym z najpiękniejszych w Anglii. Pomnikiem nadziei, która umarła zbyt młodo. Ale wyobraźcie sobie, że Artur przeżył. Wyobraźcie sobie, że ta tajemnicza choroba go oszczędziła, że Katarzyna wyzdrowiała, podobnie jak jej mąż. Jak wyglądałaby Anglia? Artur zostałby królem w tysiąc pięćset dziewiątym roku. Katarzyna byłaby jego królową. Mieliby dzieci. Prawdopodobnie synów, córki. Artura opisywano jako łagodnego, wykształconego, rozważnego, dyplomatycznego. Czy byłby dobrym królem? Wspaniałym, nigdy się nie dowiemy. Ale oto, co prawdopodobnie by się nie wydarzyło. Zerwanie z Rzymem, rozwiązanie klasztorów, egzekucja Thomasa More'a, przemoc religijna, która rozdzierała Anglię przez stulecie. Henryk ósmy żyłby jako książę. Może zostałby arcybiskupem Yorku, jak kiedyś planował jego ojciec. Nigdy nie ożeniłby się sześć razy. Nigdy nie straciłby dwóch żon. Nigdy nie stałby się jednym z najbardziej niesławnych tyranów w historii.
Reformacja protestancka w Anglii mogłaby nigdy nie nastąpić, przynajmniej nie w taki sposób, w jaki to się stało. A Ameryka, założona częściowo przez angielskich protestantów, uciekających przed prześladowaniami religijnymi, też mogłaby być zupełnie inna. Śmierć jednego chłopca, jedna tajemnicza choroba, stulecia konsekwencji. Ale Artur umarł, a jego brak ukształtował następne pięć wieków. W kościele świętego Wawrzyńca w Ludlow znajduje się tablica oznaczająca miejsce, gdzie mogło zostać pochowane serce Artura. Turyści odwiedzają katedrę w Worcester i podziwiają jej piękny grobowiec. Historycy debatują, co go zabiło. Ale sama śmierć Artura pozostaje tajemnicą. Chłopiec, który miał wszystko zmienić. Chłopiec, którego śmierć zamiast tego zmieniła wszystko. Więc gdybyście mogli cofnąć się do tysiąc tysiąc drugiego roku i uratować życie Artura, wiedząc, że wymazałoby to Henryka ósmego angielską reformację i być może nawet zmieniło sposób, w jaki została założona Ameryka. Zrobilibyście to czy? Niektóre tragedie są konieczne, aby historia potoczyła się tak, jak powinna.